Odpowiednio otworzy, jak tam hasło, odzew. No, taka tresura jest. No i w tym przypadku, w przypadku Gramsciego, w tym lansowaniu tego ducha rozłamu w języku mówionym mamy na przykład takie określenie, z którym się stykamy, kochający inaczej. Bo Państwo się śmieją, ale to, bo to tak dotyczy frywolnej strony ludzkiej aktywności, ale jak odrzucimy te frywolności, to skupmy się na ładunku informacyjnym, które to określenie niesie. Otóż co ono nam mówi? Ano, że jedni kochają tak, drudzy inaczej, ale każdy sposób jest jednakowo normalny. Jest jednakowo normalny, bo to jest takie unikanie sądów wartościujących. Jednakowo normalny to znaczy, że normą jest cokolwiek. Że normą jest wszystko. Ale jeżeli tak mówimy, że normą jest wszystko, to znaczy normy nie ma. Normy nie ma. Jest to pogląd rewolucyjny, wywrotowy w stosunku do tego, co za Arystotelesem wiemy, że logika dwuwartościowa, że jest prawda i fałsz, że jest norma i są dewiacje. A tu nie. Wszystko jest prawdą, wszystko jest normą, w związku z tym nie ma już prawdy, nie ma normy, po prostu nie ma nic. I są filozofowie, którzy nauczają na uniwersytetach, że prawda nie istnieje. No to bardzo przepraszam, czego nauczają? To czego w takim razie nauczają? Bo przynajmniej to jedno zdanie musi być prawdziwe, że prawdy nie ma. No ale jeżeli to zdanie jest prawdziwe, że prawdy nie ma, to znaczy, że i prawda jest. To znaczy, że sami nie wiedzą, co plotą. O taka, to pokazuje, jak głęboki kryzys cywilizacyjny wywołują takie eksperymenty, jak polityczna poprawność w wydaniu Antoniego Gramsciego. A ponieważ on wprawdzie on nie doczekał tego, że się to wprowadzi, bo umarł. I wydawało się, że to już do lamusa te idee przeszły, ale co jeden człowiek zakrył, to drugi odkryje. I w 1968 roku, jak wybuchła rewolta młodzieżowa na Zachodzie, to tam większość oczywiście chciała się tam poganiać z policją, wyfikać i tak dalej, ale część no trochę tam myślała, no dobra, no tak wszystko nam się nie podoba, kontestujemy całą tą cywilizację, no dobra, a co w zamian? Co w zamian? Jeszcze niektórzy z tych, co tak myśleli, to jeszcze coś tam kiedyś czytali. I w bibliotekach napatoczył się im Gramsci. I mówią, eureka to właśnie to jest. I w 1968 roku Gramsci został odkryty ponownie i to zostało nazwane całkiem słusznie zresztą kontrkulturą. To jest kontrkultura, tak jest. To jest o 180 stopni odmienne, rewolucyjne w stosunku do cywilizacji łacińskiej.
I wtedy ideologowie kontrkultury zapowiedzieli długi marsz przez instytucje. I ten długi marsz przez instytucje na początku lat 90. zakończył się całkowitym sukcesem. Całkowitym sukcesem, którego symbolem był amerykański prezydent Wiluś Clinton, a w Niemczech Józik Fischer, dynamitar, jeszcze tam zdjęcia się zachowały, jak rzuca kamieniami czy tam jakimiś koktajlami Mołotowa w policjantów. I oni stanęli na czele instytucji o zasięgu światowym, a przynajmniej europejskim, i zaczęli ideały swojej młodości, do których pozostali przywiązani, te ideały swojej młodości zaczęli przekształcać w prawo, już nie w intelektualną propozycję, tylko w normy prawne, za którymi stoi przemoc państwa. I z taką rzeczywistością mamy do czynienia w tej chwili w Unii Europejskiej, której Polska jest częścią składową na skutek Anschlussu w roku 2004. Proszę Państwa, jaka w związku z tym jest kondycja ruchów wolnościowych konserwatywno-liberalnych w Polsce? Bo starałem się przedstawić ideologię tych ruchów, żebyście Państwo lepiej zrozumieli, że nie ma w tym nic demonicznego, że to jest taka, można powiedzieć, rozpaczliwa próba wsparcia cywilizacji w fazie agonalnej być może już. No, ta kondycja jest zła. Ta kondycja jest zła, bo te ruchy wegetują te ruchy wolnościowe wegetują na obrzeżach sceny politycznej. Jakie przyczyny się na to składają, to jeśli Państwo pozwolą, nie będę teraz mówił, bo to bym rozpoczął sekwencję, a nie chcę Państwa zanudzać. I tak Państwo jesteście cierpliwi dla mnie i wyrozumiali. Natomiast w fazie dyskusji możemy do tego wrócić. Ale chcę powiedzieć tak, że optymizmem napawa to, że mimo takiej presji ze strony wrogów wolności, którzy często nie zdają sobie sprawy z tego, że są wrogami wolności. Tak jak pan Jourdain nie zdawał sobie sprawy z tego, że mówił prozą, a przecież mówił. Prawda? To często to są tacy wrogowie wolności, oni się pławią w niewinności pierwotnej, nie wiedzą, że są wrogami wolności, myślą, że są przyjaciółmi, ale tępią wolność. Że te ruchy jeszcze egzystują i że mają adeptów, pozyskują adeptów. No to jest optymistyczne, bo powiem tak, że są substancje. Odwołam się do takiego przykładu z chemii. Są substancje, które nie chcą ze sobą reagować za żadne skarby.
Ale kiedy wprowadzimy między nie trzecią substancję, która w reakcji nie bierze udziału, ale swoją obecnością sprawia, nie wiem w jaki sposób to się dzieje, bo nie jestem specjalistą, że nagle te substancje niechętne do reakcji nagle zaczynają burzliwie ze sobą reagować. To mówię o katalizatorze. I takim katalizatorem może być kryzys gospodarczy. Bo tu już gadaniem się niewiele zrobi, już nagadaliśmy się. I trzeba będzie zrobić coś naprawdę. No i w tym momencie idee wolnościowe mogą okazać się przydatne. To tak jak, wiecie Państwo, przez całe eony wynalazek ciepłokrwistości nie był potrzebny, chociaż już ssaki wielkości myszy opanowały tę sztukę, ciepłokrwiste były. A gady nie. Ale jak się klimat Ziemi troszeczkę ochłodził, no to te wielkie dinozaury wyginęły bez ratunku. A nisze ekologiczne wypełniły ssaki i to wszystkie prawie. Bo i w powietrzu, i na lądzie to wszystkim, ale i w powietrzu, i w wodzie. Gady są, ale ssaki dominują. Dzięki temu wynalazkowi ciepłokrwistości. I idea wolnościowa to jest taki wynalazek ciepłokrwistości w ewolucji. Dziękuję bardzo za uwagę i dziękuję, żeście Państwo cierpliwie mnie wysłuchali. I teraz przechodzimy do pytań.
Książeczki pod opieką.